Witam wszystkich serdecznie na nowym materiale. E, W tym materiale chciałbym porównać dwa flagowce firmy Samsung. To jest Z Fold trzy, czyli przedstawiciel rozkładanych smartfonów. E, W tym momencie mamy rozłożony ekran oraz S dwadzieścia dwa Ultra. E, W Z Fold trójce mamy dwanaście giga ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci. Tutaj w wersji S dwadzieścia dwa Ultra mamy osiem giga ramu i sto dwadzieścia osiem giga pamięci, a więc zobaczymy, jak te telefony odpalają poszczególne aplikacje. Czy faktycznie ten nowy Exynos jest szybszy od e, tego Snapa osiem osiem osiem. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, zobaczymy, jak tam później w ramie te telefony trzymają, e, no jak w pamięci po prostu podręcznej trzymają te aplikacje. Najpierw może, żeby wszystko było mm, zgodnie ze sztuką zrobione, to może uruchommy sobie ponownie te dwa telefony, tak. O, i trzy, dwa, jeden, jedziemy. Zobaczymy przede wszystkim na początek, który z tych telefonów się szybciej uruchomi. Sam jestem ciekawy, jak to będzie właśnie wyglądało w przypadku tych dwóch flagowców. Widzimy, że Z Fold trzy już się tam zaczyna ładować. Mm, tutaj logo Samsunga, Galaxy, Androida. No i zobaczymy za chwileczkę, który z tych telefonów szybciej odpali nam ekran powitalny. No proszę bardzo. Tu już mamy Z Fold trójkę. Tutaj trzeba wpisać PIN. Pozwólcie, że już sobie go wpiszę. O. I dobra, mamy. O, jeszcze tutaj PIN, blokada ekranu. I też <clears throat> mamy. No tutaj się trochę dłużej ładuje. Oba telefony podpięte do Wi-Fi. Tutaj przerzucamy ekran w lewo. No i po kolei jedziemy aplikację. Na początek może TikTok.
No jakie kurwa zajebiste, zapierdala kur...
No, tam się odpaliła pani Barbara. E, tutaj jakaś zarejestracja. No to tak wygląda TikTok. Teraz, proszę Państwa, odpalmy hmm, po kolei P K O aplikacja. Bardzo podobnie. Idziemy dalej. Hmm. Snapchat. No tutaj akurat kamera się odpaliła, tu nie jest zalogowany. Też aplikacja podobnie się odpaliła. E, Instagram. Mhm. Relacja.
Hmm. Można powiedzieć, że to samo. Lecimy dalej. E, pielęgnacja urządzenia. Tutaj macie Państwo właśnie przedstawione pamięć RAM, ile zużywa. Tutaj mamy dwa i dziewięć dostępne, tu mamy sześć i trzy dostępne, dwieście giga pamięci, tutaj dwadzieścia dwa to jest wersja, ten telefon jest troszeczkę zapełniony już. A Z Foldzik trójka, no niewiele ma tych danych. Notatki. To samo podejrzewam w czasie. No i może Messenger odpalę sobie. No, ze wskazaniem na Z Fold trójkę delikatnie szybciej. Zobaczymy aplikację. Oj, tutaj musimy wyjść. Dobrze, Garmina. Jak to wychodzi? No, bardzo, bardzo, bardzo zbliżenie. Oto moto. Z Fold trzy. Co prawda nieznacznie, ale był szybciej. L X bardzo podobnie. Tłumacz, no to jest to samo. WhatsApp to samo. Jedziemy dalej. Aplikacja. Oj, tutaj nam się troszeczkę jeszcze raz zrobimy tą aplikację Millennium. No, ze wskazaniem może na Z Fold trójkę. Google. Ach, znowu nie mogliśmy trafić jeszcze raz. Z Fold trzy wskazaniem. Sklep Google. Z Fold trzy ponownie. E, może sobie zainstalujmy jakąś aplikację. Niech to będzie mm, może właśnie Booking, tak? Na dwóch telefonach, żeby było sprawiedliwie. Nie ma tych aplikacji. No i zainstaluj. Zobaczymy, na którym telefonie szybciej zainstaluje się aplikacja. Widzimy, że tutaj już w Z Fold trójce następuje instalacja. No i który będzie z nich pierwszy? No Z Fold trzy. I proszę Państwa, no tutaj mamy, słuchajcie, przewagę dosyć sporą. Zobaczcie, dopiero teraz. No i może otwórzmy od razu. Pierwsze otworzenie. OK, zaakceptuj. No, otwarcie już podobnie, ale widzicie, jak wygląda tempo instalacji, tak? To jest nowa aplikacja, nie była wcześniej instalowana. No, powiem szczerze, że jestem zaskoczony, że Z Fold trzy poradził sobie to na, z tym tak sprawnie. Kalkulator. No, tutaj to bez większych. Galeria. Tutaj też są mało wymagające. Spotify. No, ponownie Z Fold trzy. No jednak faktycznie tutaj zobaczcie, że to, no tutaj akurat wyjątkowo S dwadzieścia dwa Ultra. Teraz hmm, będziemy odpalać ustawienia.
To samo Facebook. Można powiedzieć również, że to samo. Odświeżmy sobie ładowanie. Error. Tu się coś ładuje. No dobrze, to już tam nie będziemy wchodzić, nie wiadomo co to, co to tam się wydarzyło. Gmail. Bardzo podobnie i YouTube. Hmm. Dobra, bardzo podobnie. No, to samo. To samo. Google Mapy. Słuchajcie. No tutaj. Tu jest też to samo. Akurat jest ciemny motyw, tu jest jasny. Nie wiem w zasadzie, czy się da to jakoś zmienić. Jakoś to się zmieniało, ale teraz nie będziemy temu poświęcać czasu. Dobrze, mamy mapy. Aplikacja Jak dojadę. Oj. No i znowu nam się niestety tutaj palec lekko. No widzimy, że hmm, nawet tutaj jakiś błąd powstał. O, ok, dopiero teraz. E, InPost. No bardzo podobnie ze wskazaniem na Z Fold trójkę. I Flashscore. Znowu Z Fold trzy. E, także widzicie, no jeśli chodzi o odpalanie i prędkość odpalania aplikacji, e, trzeba akurat tutaj powiedzieć, że no jednak Z Fold trójka chyba lepiej sobie radzi. Ten procesor Snapdragon osiem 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 jednak e, no daje radę, daje radę, bo no szybciej, jak widzieliście, w większości odpalał tę aplikację. Sprawnie sobie z tym radził. Zobaczmy teraz, jak kwestia trzymania tych aplikacji w pamięci, tak? Czyli lecimy sobie do TikToka i mamy dalej, dobra.
Takie jaja na
Czyli tam TikTok został przytrzymany. No tutaj P K O to może nie, nie będziemy odpalać. Zobaczymy Instagrama. Ok. Ok, no wszystko się załadowało. Filmik dalej. Fajnie, nie przyładowało. E, lecimy teraz tutaj może Otomoto. Hmm, tu jesteś. No, przeładowanie lekkie na S dwadzieścia dwa Ultra. No chyba ten to osiem giga ramu tutaj e, na pewno e, nie pomaga. Zobaczmy sobie może e, Google.
Odpalamy. No jak widzicie, znowu szybciej na Z Fold trójce. Jeśli chodzi o płynność, tutaj zobaczcie sobie przewijania. Ja mam takie wrażenie, że na Z Fold trójce nie mamy w ogóle nawet mikro przycięć. E, tutaj akurat przy tym S dwadzieścia dwa Ultra e, często gęsto mi się takie przycięcia zdarzają. Nie wiem, z czym to jest spowodowane, no ale tak to właśnie wygląda. No dobrze, no to odpalmy sobie jeszcze może Google Mapy z pamięci. Pyk. No i fajnie, tutaj akurat włączyliśmy sobie ustawienia. No dobrze, może odpalmy sobie również, e, odpalmy sobie również tutaj mm, Chroma. Tak, znajdźmy sobie tego Chroma. Tutaj już mamy. Tutaj go zaraz e, znajdziemy. Odpalamy aplikację Chrome. Mhm. No i pierwszy lepszy artykuł na Onecie. Drogi internauto. No nie będziemy tutaj się bawić. Niestety zaburzyło nam to trochę szybkość odpalenia e, danego artykułu. To może jeszcze sobie zobaczmy od tutaj. No, jak widzieliście, znów Z Fold trzy troszkę szybciej. Lekki lag po stronie tutaj S dwadzieścia dwa Ultra. No zobaczmy sobie jeszcze może odpalenie jakiejś innej strony, nie wiem, W P, przykładowo W P, Wirtualna Polska trzy dwa jeden, go. Z Fold trzy ponownie, tak? Pójdźmy sobie artykuł. No tu oczywiście reklamy, standardowo, jeszcze raz W P. No niestety to nam nie wyszło, ale zaraz sobie znajdziemy artykuł o Orlenie. Ceny, ceny paliw w dół. Lecimy. No podobnie, bardzo podobnie. Akurat w tym przypadku to nie ma się do czego przyczepić. A jeszcze odpalmy sobie jeden artykuł. Może tutaj hmm, teraz S dwadzieścia dwa Ultra. Proszę bardzo. Bardzo płynnie. No i co? Możemy jeszcze zobaczyć Internet Explorer. Wchodzimy sobie właśnie.
Mhm. No i pierwszy artykuł może. Oj, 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 internet, onet, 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 tu jest, dobrze. I lecimy pierwszy artykuł. No, bardzo podobnie. Bardzo podobnie. Tutaj nie ma problemu. Oba telefony fajnie odpaliły. Zobaczmy sobie może jeszcze jedną stronę typu Interia. Interia trzy, dwa, jeden, go. No, słuchajcie, Z Fold trzy lekko szybciej. E, aparat. Jeszcze raz, żeby tutaj nie wyszło e, zakłamania. Trzy, dwa, jeden. Z Fold trzy. Zrobimy sobie jeszcze raz z ciekawości. Słuchajcie, posprawdzajmy sobie, jak możemy. Pyk. No Z Fold trzy jednak szybciej. E, szybciej ten. Zobaczymy sobie zdjęcie. Pyk. Tak, Z Fold trzy szybciej to ogarnął. E, no i co? No i tak pokrótce to się przedstawia. Jak widzicie, nie chciałem tutaj robić jakiegoś porównania. Ja wielo, w wielu materiałach poprzednich się odnosiłem, że dla mnie Z Fold trzy obok S dwadzieścia jeden Ultra to, że tak powiem, był, były najlepsze dwa telefony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Natomiast no, smartfon S dwadzieścia dwa Ultra, który wszedł na początku tego roku, bodajże premierę miał chyba w lutym, tak jakoś na początku lutego, jak dobrze pamiętam, albo w połowie. No nie, wcale, wcale nie jest jakoś, jak widzicie, szybszy, lepszy, czy też żeby Z Fold trzy odstawał w jakimkolwiek teście, czy tam szybkości, czy właśnie nawet grzania się telefonu, bo jeden i drugi świetnie sobie radzi, ale tak jak mówię, że Z Fold trzy jest dla mnie telefonem płynniejszym, lepiej mi się na nim pracowało niż na pewno na S dwadzieścia dwa Ultra. No i co mogę powiedzieć? No tak jak widzieliście, no większość aplikacji tutaj odpalana była bez zająknięcia w trybie szybkim. Przeładowanie teraz widzieliście nastąpiło w obu telefonach. No, co mogę więcej powiedzieć? Oba telefony są bardzo dobre, zależy kto czego potrzebuje, natomiast no widzicie, że wcale ten S dwadzieścia dwa Ultra od Z Fold trzy e, szybszy nie jest. Czy to kwestia osiem giga ramu? Nie wydaje mi się. E, Mamy w Androidzie, tutaj Wam właśnie pokażę taką opcję e, RAM Plus. Sobie tutaj Zaraz pamięć RAM. To chyba było tutaj. Jest możliwość RAM plus, tak? cztery, sześć, dodatkowe osiem giga z pamięci mm, na dane. No a że tej pamięci na dane tutaj mamy mało, bo sto dwadzieścia osiem giga ja mam. Aktualnie, czy wersja dwanaście na dwieście pięćdziesiąt sześć byłaby szybsza? Raczej nie. Czy lepiej trzymała te aplikacje w pamięci? Tego nie wiem. Trzeba by było porównać jakby dwa telefony obok siebie. Mm, zarówno ten osiem na sto dwadzieścia osiem, jak i dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć, S dwadzieścia dwa Ultra i wtedy odpowiedzieć sobie na to pytanie. W tym materiale tylko chciałem pokazać szybkość odpalanych aplikacji na obu telefonach oraz jak wyglądają dwa flagowce, no w zasadzie najnowsze, bo Z Folda cztery jeszcze w tym momencie nie ma, około miesiąca bodajże i myślę, że się pojawi. Natomiast no, w tym momencie są to dwa najmocniejsze flagowce Samsunga z serii Z i z serii S. Jakieś pytania macie, słuchajcie, piszcie w komentarzach. Na ten moment bardzo dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym materiale.